Drodzy moi widzowie, po pokażę wam fajną ciekawostkę. Tu mam... Yy... Teraz wam pokażę fajną ciekawostkę. Tu mam taką grę, gierkę profesjonalna. Yy... Mm, takiej nowego, takiego fajnego mam Tetrisa, gierka. Mam to, yy, to mam pełną taką fajną kolekcję. Jest, mam e, od koloru do wyboru. Tu mamy taki właśnie kolor właśnie pomarańczowy i to jest nówka Glanc. Jeśli ktoś by, by chciał to sobie kupić, możecie do mnie napisać. I o, jest fajny kolorek. Nowiuśka Glanc. Chodliwa. Fajnie śmig, fajnie działa. Dużo jest fajnych, ciekawych gier. Do mnie możecie przyjść tam. Zapraszamy do mnie. Możecie takie coś zakupić sobie u mnie. I bardziej, bardziej są takie fajne te gierki trwałe. No. Dużo gier. Fajna, o, profesjonalna. Nowiuśka. No. Jeśli ktoś był, był zainteresowany, to zapraszamy. No, mam, e, wiele mam tych właśnie, takich właśnie tytułów gier. Takiego, ponieważ mam Tetrisa, taki o pomarańczowy, też mam telewizyjne i też mam, powiedzmy, taki fajny gry takie jak Pegasus i też mam takie jeszcze wiele innych takich gier. No, ponieważ e, wiele osób ode mnie kupiło tam Pegasusa i są zadowoleni i sobie grają i, i teraz jeszcze mam takich właśnie, mam wiele takich właśnie, dużo takich jest osób, że jeszcze o, przyjdą do mnie, takie coś sobie zakupią, kupią takie coś i sobie w to grają, no. Takie o, nawet w pudełeczku nowiuśka. Nówka Glanc, no. No. E, warto sobie to takie coś kupić, bo to sobie to bierzesz na, na baterię, bierzesz sobie to, nowiuśkie jest, no. Bierzesz, bierzesz sobie to w podróż, możesz sobie grać. To wiadomo, to jest, to jest takie standardowe, no, jest chodliwe i można sobie to grać sobie, jest takie wiele takich innych gier jest, no. No.
No, też tam mówię. Mm, też tam po prostu gdzieś tam będę jeszcze tam pokażę, pokażę wam na następnym filmie, jak gdzieś tam jestem, jak gdzieś tam będę jeszcze na wakacjach. Na wakacjach, czy gdzieś tam na jakiejś wycieczce pokażę wam. No. Ale jeśli jesteście zainteresowani, to możecie do mnie napisać. Takich właśnie mam w dobrym, taki dobry tytuł jest fajny. W takiej dobrej wersji mam właśnie takiego e, gierkę Tetrisa. No. Można sobie to zawsze pograć w takie fajne klocki. No. W wolnej chwili można sobie to pograć i to jest tak, wiadomo, no, z tamtych czasów, ale to jest ciekawe. No. To jest, to wiadomo, no, ktoś sobie to może pograć, a ktoś tam jest, wiadomo, ktoś będzie zainteresowany, to zapraszamy. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.